Niejednego, jak to się mówi, liberała. Jak pan tak siedzieliście przy ognisku, paliliście drewno, bo nie, żeby inne rzeczy palił. I po prostu przyszedł Libek, powiedział, czy chce pan porozmawiać, chcecie państwo porozmawiać o służbie wojskowej, o niskich podatkach, o prywatnej służbie zdrowia. I wy wszyscy jak siedzieliście, tak staliście, wzięliście kije i go przegnaliście. Proszę nam zdradzić sekrety tej akcji dywersyjnej.
Są takie momenty, kiedy człowiek odczuwa święty gniew i kiedy nie może już, kiedy nie może milczeć, musi podjąć działanie.
Milczeć.
I właśnie to była jedna z tych sytuacji, kiedy w milczeniu zgasły lampy.
Miasta.
Kiedy poranne wstawały zorze i nadchodził dzień. I kiedy przyszedł do nas taki człowiek, który zapytał się nas, czy chcemy porozmawiać. I kiedy ja słyszę, czy ktoś chce porozmawiać, to wtedy od razu sobie myślę o świadkach Jehowy, którzy też chcą dawać świadectwo, ale to nie jest świadectwo katolickie. Więc my wtedy reagujemy. My wtedy jesteśmy gotowi do rozmowy, ponieważ warto rozmawiać. I to zawsze mówimy. I my w takich ludzi ewangelizujemy. Natomiast wiedzą Państwo, czego chcą liberałowie. Zniesienia akcyzy. Czy to jest dobry krok? Czy to jest krok naprzód? Ja też jestem zwolennikiem zniesienia akcyzy.
Ale nie na alkohol.
Ale my jesteśmy zwolennikami zniesienia akcyzy, ponieważ to w ogóle powinno być zwalczane przez państwo, a nie tolerowane. Ale oni chcą znieść akcyzę dlatego, żeby wszyscy mogli pić. Czy kobieta w ciąży, czy noworodek, czy starzec, czy ksiądz, czy wszystkie osoby.
Nawet dziabek
Wiedzą Państwo, ile my dzisiaj mamy osób. I oni chcą, żeby każda osoba mogła pić, mogła spożywać.
spożywać.
A nam się to nie zgadza, więc wtedy po prostu wszyscy mieliśmy takie drewienka do rzucania do ognia. I każdy jak jeden mąż chwycił za te drewienka i po prostu go przegonił, ponieważ my na to nigdy się nie zgadzaliśmy i zgadzać się nie możemy. Jak to mawiał święty papież Jan Paweł II, non possumus. Kiedy Królowa angielska zapytała się go, czy się z nim napije.
Ale też powiedział Jan Paweł II, każdy z nas ma swoje Westerplatte, obowiązek, przed którym nie wolno skapitulować. Czy bicie lipków kijami jest pewnego rodzaju oazowym Westerplatte?
Ach, ja myślę, że każdy w nas ma w sobie polskiego bohatera. Każdy z nas ma w sobie zdobywcę Monte Cassino, obrońcę Narwiku, ale również zdobywcę Westerplatte. I tak jak w tych wszystkich naszych zwycięstwach nad Niemcami my walczyliśmy, nasi przodkowie tak dzielnie walczyli, tak my nie ustępujemy i idziemy naprzód. Więc to jest moje przesłanie, jeżeli ktoś stoi przed obowiązkami polskimi, ponieważ jesteśmy Polakami i mamy polskie obowiązki.
Panie doktorze, przyniosę pewien atrybut, a pan sobie pokurzy, żeby kto inny nie musiał.
Tak jest, proszę Państwa. Myślę, że oto właśnie ja w pełni podpisuję się pod tym, co powiedziałem. Możecie Państwo powiedzieć, że to ja mówiłem. To ja, Markosiak, mówiłem. I przy tym stoję i przy tym stać chcę. I nie mogę ustąpić. I o, już pan kamerzysta się objawił się.
Objawił się i zaraz powie co nieco.
Czy mam skierować kamerę na pana kamerzystę? Pod żadnym pozorem.
Ja nie jestem jeszcze gotowy, ale zaraz będę.
O, dziękuję, panie kamerzysto,
Pan doktor musi...
za zakręcenie naszej butelki z herbatką.
To jest herbata.
Bo to jest herbatka.
Pan doktor zaraz...
I to jest ten, aha. I to jest właśnie efekt naszych oazowych działań, ponieważ z tej butelki został wylany zbrodniczy napój alkoholowy i została nalana przepyszna yerba mate, i dzięki której my możemy się orzeźwiać, ale to jest ten.
Wylany alkohol.
I to jest właśnie to jest właśnie jedna z niewielu używek, jaką akceptujemy, czyli herbatka, ponieważ tak możemy się, nie odurzając się, zachowywać nasze święte oburzenie dla tego, co się dzieje w społeczeństwie i z tym dumnie i sprawiedliwie walczyć.
Panie doktorze, proszę zobaczyć, że alkohol zaraz za sobą ciągnie inne dewiacje, bo tu jest jakiś demon nad napisem Olmeka.
Tak, to mi wygląda na... Ten demon mi wygląda na Pewną postać z historii XX wieku, pewnego włoskiego dziennikarza. Pytanie, czy on był katolikiem? Czy on był abstynentem? Nie wiem. Może był. Wtedy pełna zgoda i pełne poparcie. Ale jeżeli nie był,
To głowa mała.
my mamy sposoby na takich, którzy piją i którzy nie są z nami.
Pan doktor się pozbędzie papierosa, a później coś się dowiecie ciekawego. Więc spokojnie, on nie pali. Jak pan się czuje, nie pijąc i nie używając alkoholu ani papierosu?
No, jestem naprawdę człowiekiem wolnym. A powiem więcej, jestem człowiekiem szybkim, ponieważ inaczej niż na wolnym rynku, którzy chcą zwolennicy libacji, my jesteśmy szybcy w drodze do raju. Oj, aż się muszę orzeźwić.
Proszę się orzeźwić, panie doktorze, bo jeszcze bez liku jest spraw. A siły ma człowiek coraz więcej, bo jak człowiek herbatki się napije, to i
Oj,
humorek wraca i siły są.
przepyszna herbatka.
Nie ma czegoś takiego, żeby było takie coś. Tutaj trzymam w ręku coś, ale to nie jest moje, to jest pana doktora. On to ze sobą przywiózł z Krakowa na wszelki wypadek, bo lepiej zapobiegać niż leczyć. I zaraz pan doktor wam pokaże, co to jest za przyrząd i jak się tego używa. Już. Pan doktor się pozbył papieroska. Nie wiem, czy pan doktor jeszcze herbatki na orzeźwienie.
Oj, muszę.
Herbatka musi być. Co to za życie, jak się herbatki człowiek nie napije? Panie doktorze, proszę ode mnie przejąć ten atrybut.
Tak.
Może butelkę pan zostawi na razie, bo to chyba oburęczny.
Oj, tak.
I to jest mały patyczek, żeby nie było, że tam jest przemoc. O, panie doktorze, proszę przejąć ode mnie atrybut władzy. I tutaj jest, powiedzmy, to drzewo to jest libek. Jak to się z takimi ludźmi... O, tamto.
Tamto.
Jak to się rusza na takich? Pan pokaże.
Oj. Ja od tej herbatki mam już troszeczkę spowolnione ruchy, więc będę to demonstrować w zwolnionym tempie.
Ale dzięki temu
Tak, ale dzięki temu materiał będzie bardziej edukacyjny. Po pierwsze, rozpęd. Pamiętajcie Państwo, żeby panie i panowie, dziewczęta i chłopcy, piękne oazowe, żeby pracować nogami. Jak nie pracujecie nogami, to To przerąbane. To przerąbane, naprawdę. Pracujcie nogami. Jak będziecie pracować nogami,
Głośniej, Marek.
to pójdziecie do nieba. Po drugie rozpęd. Jak ten.
Panie doktorze, może tak trzy kroki dalej, żeby ten rozpęd był.
Tak.
O!
To jest doskonały pomysł. Więc tak. Dostawiamy i dźwignia.
I do skutku.
I do skutku. I tak. Tak, państwo, trzeba z tymi, którzy właśnie chcą wolności, jeżeli chodzi o spożywanie. <coughs> Wykończą mnie te szlugi. To znaczy wykończy mnie to niepalenie. Bo my ten kij wbijamy nie tylko w zło, ale my ten kij wbijamy w mrowisko.
Panie doktorze, mam pomysł. Może teraz spróbować w tamto. Bo tam chyba jakiś duch Lipka siedzi. Z rozpędu.
Wszystkim libacjom mówimy kategoryczne nie.
Jeszcze raz. Chyba już coś tam w sumieniu pęka. Może teraz tą lipę.
Lipę?
Nie ma lipy.
Lipę.
Z biegu chyba już coś zaczynają rozumieć.
Tak, szanowni państwo, my ten kij wbijamy w mrowisko. My nie boimy się kontrowersji, ponieważ właśnie tak trzeba robić, bo to jest kij. Niektórzy mogą powiedzieć, że to jest kij, ponieważ to jest kij. Mogę powiedzieć więcej, to jest nawet gałąź, ale ta gałąź to jest broń śmiertelnie niebezpieczna. Szanowni państwo, ten kij my po prostu wbijamy w polską glebę, tworząc oś w stronę nieba, w stronę...
Jak na pana słońce zaczęło padać, jak pan tu mówił o niebie.
Tak, ponieważ my oczywiście nie czcimy słońca, my nie jesteśmy neopoganami, bo ja nie jestem neopoganinem, pan doktor też nie jest neopoganinem.
Ja nie, ja jestem...
My się neopogaństwem brzydzimy i to zawsze mówimy i to z moich ust zawsze wypływało, że tam żadne neopogaństwo, broń Boże, ale myślę, że
Lipków trzeba bić.
ten kij to jest...
Przyszłość narodu.
Myślę, że ten kij typu gałąź to jest przyszłość narodu. Szanowni